Oh, God. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Solo. Jak widzicie, wyglądam jak mucha, no ale dobra. I tak, co dzisiaj w odcinku? Najpierw zrobimy sobie taco, pikantne taco. Później pójdziemy prawdopodobnie do Battle Tower. Te osoby, które były wczoraj na live'ie, myślę, że widziały, jak sobie, powiedzmy, że poradziłem z jedną wieżą. Dobra, musimy zrobić sobie jeszcze ser. Dobra, ser, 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 ser. To. Znowu wziąłem złe naczynie. Fuck. Nienawidzę po prostu mylić naczyń. Dobra. Czyli to ma być to naczynie. Pot. Okej, pot. Pot, pot, pot. Dobra. Mleko i sól, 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 sól. Gdzie jest sól? The fuck. Dobra, ślepy, ślepy. Sól, dobra. Mleko i pot. Dobra, mamy ser. Tego sera sobie zrobimy kilka sztuk tylko, bo niestety nie mam więcej mleka. Ale zawsze coś. Dobra. Tylko 4 sztuki. Mało. Dobra, i taco robimy w ten sposób, że potrzebujemy patelnię, tortillę, steka oraz ser. Tylko tak, teraz trzeba to ułożyć w odpowiedni sposób. Oh, God damn it. Na pewno na tym? Na patelni? Taco, taco, taco. O Boże, jeszcze zapomniałem o sałacie. Mój błąd. Dobra, sałata. Teraz będzie wszystko ok. Patelnia, sałata, steki i taco. O czym ja zapominam? Po cholerę mi ta patelnia. Jesus. Nie wiem, co mi się wzięło. Aha, dobra. Robiłem jeszcze inne rzeczy z tortillą i tam była patelnia. A tutaj jednak jej już nie potrzebujemy. No dobra. Nieważne. Okej. Mamy cztery taco. A niestety nie stać mi na więcej, nie mam sera. Ale zawsze to coś.
To możemy zostawić w sumie. Tutaj będą narzędzia same. Dobra. To wrzucimy tutaj. Ok, ja sobie jeszcze i tak wezmę na drogę trochę steków. Woda, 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 woda. Dobra, wrzucimy tutaj. Ta woda nam się może przydać. Drewno. Sadzonki. Tutaj. I tutaj bone meal. Kolejne drewno, o którym zapomniałem tutaj. Tutaj, ok, wszystko mamy. Książkę z Thaumcraftu muszę zostawić. Jak widzicie, mam nowe schody, całkiem zaczepiste. Osoby, które wczoraj tam też siedziały, widziały, jak sobie pozmieniałem. Jak sobie troszeczkę pozmieniałem podłogę. Ok. Weźmy sobie jeszcze. Oh my god. Dobra. Tutaj miałem gdzieś patyki. Dokładnie, są patyki. Zrobimy sobie jeszcze jeden mieczyk z diamenciorów. Ulepszymy go. Mam ten 15 poziom, więc mam nadzieję, że coś ciekawego wpadnie. Ubierzemy sobie naszą zbrójkę. Szaty ściągniemy. Jak widzicie, mam już okulary, które też sobie odkryłem, też robiłem chyba na live. Dobra. To wrzucimy na razie tutaj. Nic się temu nie stanie. Ok, kilofałkę. Kilofałkę by nam też się przydało, nowiałkę. Dobra, to nowiałkę sobie, kilofałkę też zrobimy. Ja tutaj mam jeszcze Unbreaking weźmiemy. Dobra, nieważne. Na razie nie będziemy tego robić. Dobra. Szybko kilof. Ok. Jeszcze pochodnie. Kilof sobie jeszcze weźmiemy z brązu i myślę, że wystarczy ewentualnie jeszcze łopatę. Chociaż łopatę tam może weźmiemy sobie tą gorszą. Złoty miecz. Miecze mi się ogólnie kończą, więc pójdą do utylizacji. Ewentualnie moglibyśmy je naprawić, ale szkoda levelu na naprawianie takich mieczy, skoro ja mam przy sobie trochę złota. Więc bez sensu, żebym je naprawiał. Wow, dobra. W razie abym spotkał jakiegoś wilkołaka, wiecie, po drodze, czy coś w tym stylu. Dobra. Kilofy mam, pochodnie mam, jedzenie jest, patyki są. Święty dirt zawsze się może przydać gdzieś do czegoś. Okej. A najlepsze wiecie co jest? Nie wiem, gdzie mam w pobliżu jakąś wieżę.
Mam 15 poziom, więc fajnie by było, jakby coś z 15 wpadło. O, idealnie. Smite dwójka. Dobra, będzie smite. Okej, mamy wszystko. Pochodnie są, miecze są, kilofy są, jedzenie jest, dirt jest, złoty miecz jest, zbroja jest. Myślę, że mogę zapierdzielać. A i teraz jeszcze zobaczycie sobie moją nową podłogę. Myślę, że całkiem spoko to wygląda. U góry sobie też zrobiłem właśnie w takiej, o, czerwonych płyteczkach. Bardzo fajnie, na live'ie. Już osoby, które chcą sobie zobaczyć, jak to było na live'ie, to dam w opisie tego filmu linka do wczorajszej audycji z Twitcha. Osoby chętne mogą sobie właśnie obejrzeć. Dobra, teraz gdzie będę miał jakąś wieżę? Zapewne gdzieś tam. Tam była wczoraj jedna, to tu będzie chyba druga. W stronę terenu na zamku. Nie pokazywałem jeszcze wam terenu na zamek. Teren na zamek całkiem, całkiem, całkiem zajebiście wygląda, muszę wam powiedzieć. Ten zamek, który obiecałem, że będę budował, będę budował, także teren już mam. Jakoś nigdy wam nie pokazałem tego terenu. No ale to cóż, myślę, że na pewno go zobaczycie w przyszłości. Jak widzicie, przestawiłem sobie grafikę na fast, przynajmniej drzewa. I muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o mody, to o wiele lepiej ten Minecraft działa niż na Fancy przy wszystkich modach. Nie wiem dlaczego, nie wiem. Znaczy aż tak bardzo te mody nie obciążają. Dobra, teraz musimy znaleźć kolejną wieżę, żeby się rozprawić z bossem. Chociaż mam pomysł. Wrócimy jeszcze na chwilkę. Mam pomysł, mam pomysł, mam dobry pomysł. Będzie szybciej. Wejdziemy sobie na drzewo, przejdziemy się kolejką. Nie przejdziemy się kolejką, nie mam cholera tamtego. Nie mam wagonika prawdopodobnie. Fucking bitchin'. Ale to nic. Po prostu się przejdziemy. Ale mi się tu coś nie zrespiło? Nie. Aha, tutaj, jak już tu jestem, to wam powiem. Naprzeciwko tego prawdopodobnie zrobię sobie takie większe akwarium, gdzie będą sobie pływały ryby. Tylko nie wiem, czy po całości, czy też na danym odcinku. Nie wiem, napiszcie w komentarzu ogólnie, co sądzicie, czy po całości, czy po kawałeczku. Dobra, jesteśmy w domu.
Tutaj, tutaj. 32 sztuki węgla. I już zapewne wiecie, co chcę zrobić. Mogę lecieć balonem po prostu. Balon, balon. Balon, tak. A balon to jest dobra rzecz, która się przydaje. Wczoraj zresztą na live'ie też był lot balonem i się sprawdziło. Dobra, w takim razie lećmy. Może w tą stronę. Na pewno gdzieś ta wieża Battle Tower będzie. Wczoraj zrobiłem taki mały myk, że na Battle Tower wylądowałem u samej góry, zrzuciłem bossa na dół i po prostu podchodziłem sobie każdy poziom w dół. Całkiem dobry sposób. Całkiem dobry, mi się przynajmniej spodobał. Powysadzałem trochę TNT tą wieżę. Dzisiaj TNT nie brałem, stwierdziłem, że nie będę jej wysadzał, może popenetruję sobie skrzynię i tak dalej. Dobra, ogólnie pasowałoby znaleźć jakąś wieżę. Nie wiem, gdzie jakaś będzie. Zapewne niedaleko, bo one się czasami lubią tak generować randomowo i bardzo blisko siebie. Bo już myślałem, że pustynia. Już bym powiedział, że ja się męczyłem szukając pustyni. O, kowal, kowal. To jeszcze zahaczymy o kowala i o wieżę, bo być może będzie coś ciekawego tam. I sprawdzimy, co ciekawego mają. Nie wiem jak, dobra, tutaj będziemy lądować. Będzie? W miarę bezpiecznie? Chyba tak. Żadnego wilkołaka nie ma, także szybciorem. A, w dupę już idzie zombiak. Lipa. Czyżbym ja tu był? A ty co taki jakiś ubogi? Dzień dobry. Nie ta wieża. Pytanie, czy ja tu byłem? Krowa. Krowa akurat nas dzisiaj nie interesuje. Sorry. Dobra, chyba tutaj byłem. Czyli dupa, ale przynajmniej villagerów. Ogólnie wiecie, nad czym się zastanawiałem? Jak mam tą wioskę w domu, czy w domu, koło domu, to wiecie, miałem sobie ogrodzić. Jakbym sobie ogrodził, wykorzystuję te budynki albo przebudowuję na jakieś moje lepsze, a villagerów biorę do niewoli.
Chamsko, ale zdrowo. Także być może weźmiemy je do niewoli. Dobra, teraz szukajmy, szukajmy, szukajmy całej Battle Tower. Z tego co pamiętam, ona tu zaraz gdzieś powinna być. No przynajmniej chyba przelatywałem już przez ten koło tego terenu. I były chyba dwie czy trzy koło siebie. Zawsze tam... O! Czyżbyśmy tu mieli pustynię? Jak tu będzie pustynia... Oh my god! Wiecie, co to oznacza? Że mamy tutaj... O! A może mnie tutaj nie było? Jak zapewne wiecie, co to oznacza, że mamy pustynię, to mamy słonie. A pustynia jest od 850 metrów od domu. Czyli w zasadzie bardzo blisko. A ja zapierdzielałem jak głupek. 2000 kratek. Pera z Endermana by mi się też przydała. Wiecie co, my sobie tutaj chyba wylądujemy. Skoczymy do tej twierdzy, nie. Świątyni. O, nazwijmy to świątynią. Cyk. Dobra. Także jeżeli dzisiaj w odcinku nie byłoby Battle Tower, to bardzo was przepraszam, wybaczcie, ale no wiecie, różnie bywa. Okej. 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 To sobie zbijemy. Pójdziemy bokiem. Ciekawe, co mamy w skrzynkach, jak myślicie? Ja mam nadzieję, że jakieś ciekawe rzeczy. Mamy TNT. O! Miecz ze stali, ale jaja. Koper. Koper akurat nam się nie przyda. Dobra. To mogę zostawić. Półpłytkę też. I to. Dobra, lecimy dalej. Przydadzą się. Kości też się przydadzą. O, bardzo dobrze. I tutaj leginsy ze stali. Ładny jajochron. Dobra. TNT. TNT będziemy brać? A weźmy. W zasadzie nam się przyda. Przynajmniej będziemy mieć troszeczkę więcej w domu, nie będę musiał robić. Prawda? Prawda. Okej, nasz dirt, ukochany dirt.
Możemy się wydostać. Nara. W sumie opłacało się. Mamy miecz ze stali. Tak mi się teraz przypomniało. Ostatnio oglądałem AdBooster, czy jakoś tak. Koleś na YouTubie robił prezentację noży. Noże ze stali kontra noże Kenji, czy jakoś tak. Takie jakieś japońskie gówno. No i jednak chyba stal wychodzi lepiej. Dobra. Nie przeciągając. Ale wiecie co? Nazwijmy sobie tutaj punkt słoniem, dlatego że na tej pustyni zapewne będą słonie i mam nadzieję, że trafię na swojego indyjskiego słonia. A przynajmniej bardzo bym chciał. Dobra, szukamy. Szukamy, szukamy Battle Tower. Ogólnie to ja może wam tutaj zrobię cięcie i jak znajdę Battle Tower, to dopiero się zobaczymy, bo to bez sensu było, żebyśmy lecieli bez celu. Także widzimy się pewnie za chwilkę. I dobra, i jesteśmy, jak widać, w końcu Battle Tower. Jesteśmy od domu 1000 metrów, czyli w sumie sporo, ale myślę, że nie będzie tak źle. Zaraz spróbujemy pierw bossa stąd wykurzyć z góry i będziemy zajmować się przejściem w dół. Dobra, zobaczmy jak tutaj mamy. Proponuję tak, przelatujemy nad Battle Tower, wyskakujemy z naszego balonu, balon gdzieś tam osiądzie na dole. My później do niego pójdziemy, wrócimy do niego, po prostu jak on sobie gdzieś tam siądzie. A my zostaniemy na Battle Tower. On jeszcze nie wie. Dobra, przelatujemy i wyskok. Musimy się pozbyć go stąd. Cholera jasna, może być ciężko. Nie wziąłem sobie tego miecza, który... Cholera, zaraz mnie zabije. Szybko wcinaj, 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 wcinaj. Cholera, cholera. O, fuck it! O, God. Zajobie mnie, zajobie mnie, zajobie mnie, zajobie mnie. Fuck, fuck, fuck. O, się posypałem jak z zielonego żuka. 1000 metrów. Ja pierdzielę. Szczerze? Nie wziąłem tego miecza, o którym ja myślałem. Dokładnie ten miecz, który robi dobry odrzut.
Dokładnie ten. Nic. Biegiem, biegiem, biegiem po prostu tam. Jakoś może damy radę. Jeszcze może zdążymy dojść, a raczej dobiec. Mamy 1000 metrów. 1000 metrów biegiem. Nie mam niestety czym. Nie będę brał swojego latającego, powiedzmy latającego przyjaciela o nazwie WWWWW, czyli Strusia, ponieważ, jak wiecie, nie chcę go stracić. A, alfabet ze Strusi jeszcze. Zapewne będzie. Dobra, na razie to musimy tam dojść. Cało i zdrowo. Teraz pytanie, czy ja w ogóle zdążę tam dojść, zanim znikną moje itemy. A co najlepsze? Zbroja z Paragonu. O fuck. O fuck, o fuck. Tak, tutaj u góry jest też boss, którego wczoraj próbowałem na live zabić. Stwierdziłem, o nie, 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 nie. Troszeczkę zajobałem. A wiecie co? Teraz mi się przypomniało, że przecież mogłem skakać z tej wieży. Spokojnie bym się uratował, ponieważ jak trzymam spację, to ta zbroja jednak mnie chroni przed upadkiem. Jakbym się z niej ewakuował, to pewnie jeszcze bym żył. A tak to może być teraz ogromny problem. Mamy 500 metrów. Dobra, szybciej, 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 szybciej. Obyśmy tylko dali radę. Bo jak nie, to będzie lipa na całego. Jeszcze cholera góry przed nami. Fucking. Tutaj mamy wodę, więc może bokami, brzegami. O ja pierdzielę. No. Wspinaj się, wspinaj na góry. Raczej nie jestem miłośnikiem chodzenia po górach, no ale cóż. Z braku laku dobry kit. No dirt, dirt, nie zawiedź mnie dzisiaj. Ja pierdzielę, no. Góra, góra, góra. Wow, jak tu ładnie. Fajne. Nie wiem, czy to dobry pomysł akurat wchodzić tutaj, gdzie jest ciemno. No ale... Dobra, 300 metrów. Szybciej, szybciej. No! Aha, dobra, już pobiegałem. Oczywiście głód mi doskwiera. Oh god.
No szczerze powiem, że będzie raczej ciężko. Tylko najgorsze jest to, że moja zbroja. Najbardziej chyba zależy mi na zbroi, ponieważ chyba zbroja jest najcenniejsza. A ja tam ani teraz nie mam jak wejść, ani nie mam przy sobie węgla, zginąłem w środku. Może być nieciekawie. A najlepsze jest to, że nie mam... O Boże, jeszcze creeper. Nie mam już paragonu, żeby sobie zrobić kolejną zbroję. Taką ulepszoną, wiecie. Zapewne tą zwykłą będę mógł sobie zrobić, bo jednak tego amelinium, nazwijmy to amelinium, jest dużo, także spoko. Dobra, 190 metrów. A już nadal to czarno widzę. Ale cóż, myślałem, że no, będzie w miarę łatwo, tak jak wczoraj. Chociaż wczoraj to była troszeczkę inna taktyka. A dzisiaj dupa. Fucking. Dobra, szybciej, szybciej. Coś mi się wydaje, że albo nie zdobędę znowu tych itemów, albo... A, tam coś rozjebało trochę. Albo zginę szybciej niż mi się wydaje. O, tu mamy kanion? Nie, myślałem, że mamy kanion. Teraz bądź mądry, człowieku, i dostań się do góry. Nie, mamy kanion. Całkiem wypasiony. Hem. Hem. Jeszcze pajajajonki tutaj są. Dobra, zlokalizujmy mój balon. Ten balon gdzieś tutaj powinien być. Jest na drzewie. Czekajcie. Dostaniemy się wodą. Fuck yes. A będzie większe fuck yes, jak ja... A nie mi się waż wychodzić. Dobra, płyńmy, płyńmy. Żebyśmy tylko zdobyli moje rzeczy, to będzie dobrze. To będzie już dobry plus. Ten pająk płynie z nami? Nie. Tak? Nie. Są moje rzeczy. Fucking bitchin'. Okej. O. A gdzie są moje buty? Kilofałki, pochodniałki.
A patrzę won! Pójdziesz ty mi stąd. Ty też, łamago jedna. Au. Mam żarcie, mam żarcie, ale on mnie zabije. Szlak, jasny. Pierdzielę to. No wychodź, wychodź, wychodź. Hu! Haha, frajerzy. Hehehe. Kiwam w oko. Nie mam żarcia. Dobra. O, God. O! Nie wiem. Jak mogłem to zrobić? Jak mogłem zrobić, że spadłem już prawie... Za szybko puściłem spację. O, ja pierdzielę. Wiecie co? Mam dość. Przyjdę tu w następnym odcinku. A czy w następnym odcinku? Ja sobie nagram następny odcinek za chwilę. Będziemy kończyć teraz dla was odcinek. Myślę, że odcinek wam się podobał i będziecie ze mną w następnym odcinku, gdzie będę próbował znowu zdobyć te swoje rzeczy. Tylko nie wiem, czy będę już biegł, czy znowu już się tutaj spotkamy. Zobaczymy. No. O Boże. Już mi się nie chce. Dobra, to cóż, widzimy się w przyszłym odcinku. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, to możecie sobie zostawić łapkę, srapkę do góry oraz skomentować pozytywnie jakoś film. Tylko błagam, nie pytajcie o paczkę. Ja już powiedziałem, że paczka będzie pod 1.5, wtedy będzie udostępniona, także spokojnie. Dobra, to cóż, widzimy się w czwartek, trzymajcie się, no i pa pa.